Dane zbieramy na podstawie jakiejś informacji od 19-latka z Twittera, który zresztą też jako pierwszy wykrył, że o kilkanaście tysięcy nie zgadza się liczba zachorowań chociażby na Mazowszu. Na takich danych państwo operujecie. Mamy ekspertów. Od kilku miesięcy próbowaliśmy się dowiedzieć, kto w ogóle doradza temu rządowi. Te informacje były tajne. Mamy tak zwanych ekspertów w telewizji, jak profesor Simon czy Simon, który twierdzi, że strajki kobiet są zupełnie bezpieczne, a Marsz Niepodległości jest niesamowicie niebezpieczny. Zamykacie cmentarze 31 października wieczorem, wymuszając na ludziach, żeby hurtowo szybko poszli na cmentarz, bo kolejnego dnia go zamknięcie, kiedy w samym momencie odbywają się strajki na 100 tysięcy złotych, 100 tysięcy osób w centrum Warszawy. Wasz rząd to jest jedno wielkie nieporozumienie. Absolutnie nad niczym nie panujecie, nie macie żadnych sensownych danych, ani żadnego sensownego planu. I tak niestety wygląda prawda. A mówienie, że my jesteśmy takim kogoś wzorem, to jest kompletne nieporozumienie.
No może pan jeszcze wymieniać te środki restrykcyjne, które akurat przyczyniają się do tego, że dajemy w miarę skutecznie radę z pandemią.
A, jeszcze jedno. Mówi pan o tym DDM, o tych dystansie, maseczkach.
Natomiast
Pan teraz siedzi w Sejmie, z tego co widzę. Gdzie pan ma maseczkę? Według zarządzenia marszałka Sejmu powinien...
no ale mam zachowany społeczny dystans. Jestem z daleka od wszystkich, którzy tutaj...
Tak, a według zarządzenia trzeba mieć dystans czy maseczkę? A.
Dobrze, ale myślę...